Cześć, ja jestem LuQ, witam was po niesamowicie długiej przerwie na moim kanale. Ja po prostu nie mogłem, nie mogłem zostawić was, zostawić siebie bez let's playów, zostawić te wszystkie wspomnienia e, z tegoż to kanału, czyli Luq Games, gdzieś tam z tyłu, dlatego też powracam, jej! Dzisiaj widzimy się w The Forest. Jest to już nie wiem, która wersja, nie wiem, ile wyszło tych wszystkich tutaj patchy od tego czasu, kiedy przestałem w ogóle grać w tą grę. Dzisiaj tak postanowiłem sobie zainstalować i strasznie szybko to się stało, co mnie zdziwiło. No i grałem przed chwilą sobie troszeczkę, żeby tak ogarnąć co nieco. Sporo, naprawdę sporo się zmieniło. Optymalka, jeśli chodzi o mój monitor Full H D, w którym teraz nagrywam, jest nieco lepsza, a jeśli chodzi o mój kanał ogólnie, to zaraz oczywiście kliknę sobie najpierw single player i new game i zaraz o wszystkim sobie oczywiście porozmawiamy. Jak mi tego brakowało, nawet sobie nie wyobrażacie. Także wracając do, do tego, co mówiłem, ja po prostu nie mogłem was, nie mogłem siebie samego pozbawić e, let's playów. E, po prostu nie wiem, dzisiaj mam taki dzień, w którym po prostu nie mogłem się powstrzymać, żeby nagrać coś na Luq Games. I także też to zrobiłem w tym momencie, to robię w sumie, także tak to wygląda. Widzę, że nowe zwierzątka też tutaj są. A tutaj jest gay! Ugh. What? <laughs> What? <laughs> Okej. Okay. Ale tu jest pięknie, ja pierdzielę. Dobrze. Także jakie są plany? Ogólnie wiecie, że przerzuciłem się na swój drugi kanał F P S-owy, czyli luq F P S, na którym od dłuższego czasu już cały czas nagrywam filmiki właśnie z gier strzelanek, typu Call of Duty, typu Battlefield i tak dalej. E, oczywiście nadal lubię to robić, nadal to będę robić, ale już od dłuższego czasu naprawdę bardzo mi brakowało let's playów, bo jak widziałem powiedzmy filmiki takiego złego Maćka, którego tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam, bo zapewne to ogląda. Ja twoje filmiki, Maćku, oglądam cały czas i cały czas mi robisz po prostu... Robisz smaka na to, żeby nagrywać te let's playe z powrotem, tak? Już od dłuższego czasu po prostu korciło mnie, żeby wrócić do tego, ale stwierdziłem, że po tak długiej przerwie chyba to nie ma sensu. Ale jednak wolałem spróbować, także teraz widzicie mój let's play z The Forest i oczywiście jak zwykle będziemy próbowali tutaj przetrwać jak najdłużej. Także jeśli chodzi o plany na przyszłość, jeśli chodzi o kanał Luq Games, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. Postaram się delikatnie, naprawdę delikatnie ograniczyć e, częstotliwość wrzucania filmików na luq F P S i troszeczkę zacząć wrzucać tutaj, bo po prostu nie mogę zostawić tego kanału e, na pastwę losu i, i nie nagrywać tutaj, tym bardziej, że już mam tutaj cztery tysiące ponad widzów, a to jest całkiem sporo jak na moje możliwości, jak na moją osobę, bo ja nie czuję się kimś ciekawym, jakąś ciekawą osobą, którą się ogląda ciekawie. Nie uważam, że robię filmiki godne uwagi na tyle, żeby po prostu nie wiadomo jaką widownię zdobyć. Ale tak czy siak, naprawdę, jeśli widzę jakieś, jakieś, jakiegoś fajnego R P G, jakąś fajną grę, z której można by było zrobić fajnego let's playa, to po prostu aż chce mi się, no, wracać, tak? Chce mi się wrócić do tego wszystkiego i też to będę oczywiście próbował y, czynić. Tutaj wybaczcie za spadki F P S, ale niestety ta gra jeszcze nie jest e, w stu procentach tutaj zoptymalizowana tak, jak powinno być. Um, chcemy oczywiście tutaj jakieś schronienie. Może od razu ten wielki dom zbudujemy. Dom dla youtuberów. O! O, o nie! Słońce zaszło, myślałem, że noc idzie już. Może tak na szczycie góry, tak będzie epicko, patrzcie. Wow! Widok na całą okolicę, dziwko. Tak jest. Co to? I don't know, to wygląda jak pieniek, ale to nie jest pieniek, ale okej. E, więc zbieramy teraz drewno i ja sobie przy okazji pogadam troszeczkę z wami e, na temat oczywiście mojego kanału. Dobra, tylko dwie dechy mogę wziąć, bo jestem za słaby. E, więc jeśli chodzi o kontynuację jakichkolwiek serii, które wcześniej kiedyś zacząłem, nie mam pojęcia, czy dam radę to zrobić. E, Wam powiem, że naprawdę duży sentyment mam do serii Gothic dwa Noc Kruka i chciałbym ją kontynuować, ale ja nie mam save'ów z tego czasu, z tego miejsca, gdzie ja skończyłem po prostu nagrywać i nie mam pojęcia, e, czy byłbym w stanie odtworzyć te save'y, bo oczywiście jest to możliwe przez kody, tak? E, można sobie przez kody wpisać e, odpowiednie atrybuty, atrybuty, odpowiednie umiejętności, które tam miałem rozwinięte wtedy, e, kończąc oczywiście, a raczej w ostatnim odcinku z Gothica, no ale nie wiem, naprawdę nie wiem, czy mi się to uda, także tutaj nie pytajcie mnie o serię. Ogólnie, jeśli macie jakiekolwiek pytania, to pytajcie, może tak to ujmę i ja nie będę tutaj się więcej wypowiadać na ten temat, ale tak czy siak, oczywiście chciałbym wrócić do let's playów jednocześnie, nagrywać gameplay. Oczywiście um, nie spodziewajcie się nie wiadomo jakiej aktywności takiej jak kiedyś, no bo to nie jest możliwe prowadząc dwa kanały, a ja nie zrezygnuję z kanału luq, e, what the, luq F P S, ponieważ tematyka strzelanek mnie bardzo ciekawi, tematyka let's playów też mnie bardzo ciekawi i kręci, dlatego będę musiał to jakoś pogodzić. Mam nadzieję, że, że się cieszycie. Tak myślałem, żeby powrócić w formie live'ów, ale chyba tego nie zrobię. Oczywiście live streamy będą na pewno, ale bardziej myślę Będę yy, się skupiał na odcinkach normalnych. Zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Jezu, tu będzie trzeba było z miliard tych kłód dawać. Fuck logic. Dlaczego ta belka ter turla się pod górkę? A może to nie jest pod górkę? I don't know. Gdzie spieprzasz, belko? He? He? O, co ja zrobiłem? <gasps> Nie, moja siekierka! Jest, uch. Co? Ej, to gdzie jest moja siekierka? Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne pieruny. Ej, może zaśpiewajmy jakąś drwalską piosenkę.
Baby, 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 oh, you're baby, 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 no!
I coś tam dalej. Wow, skąd się tu wzięły? Wow, te drzewa rosną? Really? Really? Ej, te drzewka wyglądają bardzo ładnie. Graficznie. Wow. Wszystko idzie do przodu. Dance, bitch! Dance, bitch, dance, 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 bitch. Uuu. Uh-oh. Czy ja tam kogoś widzę? Dokładnie w tym miejscu. Wydawało mi się, że ktoś stoi. <gasps> Jeziorko, jakie piękne. Ale co to za pale? Wow, idziemy sprawdzić. Exploring, exploring, exploring. Ale ta woda jest piękna. No przyznajcie, że ta woda jest niesamowicie ładna. Lina? Czy ja mogę... What? Co to było? Czy ja mogę po tej linie się wspiąć? Mogę, really? Wow. Wow, ale się podniecam, wiem. Dory, idź spać! Boom, bitch. Chodź tu. No chodź tu. Pokażesz się w odcinku. No nie bój się, ja wiem, że się stresujesz. Chodź. No, yy, no chodź. No chodź.
Ej, siema. LuQ poszedł się wysrać, ale ja go zastąpię e, i postanowię tutaj zbudować jakąś fajną wieżę, żeby widzieć całą okolicę z góry. Dobra, wiecie co? Idę się e, napić wody. Nara, dziwki.
Jak widzicie, mój piesek kochany zawsze... A! Zawsze mnie zastąpi. Zawsze mnie zastąpi, jeśli e, jestem w potrzebie, także mogę zawsze na nią liczyć. A teraz idź spać! No hop. No. Trzeba tak delikatnie troszeczkę, bo tak drę tą mordę jak jakiś retard. Ale ja tu się bawię, a tu powoli będzie słońce zachodzić. Oh my gosh. Teraz gdzie był mój domek? Fuck, zgubiłem się. Pięknie. Brawo, LuQ. Brawo, po prostu bravissimo. O! O, kontenersy. A tam te pale znowu są. A co będzie w kontenersach? Burza! O!
Nie ma to jak kamień w kontenerze. Zaraz będzie epicki zachód słońca. E, wiem. Wiem, że na skraju lasu był mój domek. Ale... A... Nie wiem, gdzie to było dokładnie. Ale to jest naprawdę pięknie. Nadchodzi noc, a ja nadal szukam swojego domku. Nice look. Gdzie jest mój dom? Mój dom. Gdzie ty biegniesz? Ona jest Jezusem, biega po wodzie. Chodź tu. No czekaj, muszę cię zabić. Myślisz, że łatwo tu zdobyć jedzenie? Dziwka! Co to? What? Wow! Wow! Zajebioza! Rybki! Ja chcę zanurkować, ale zajebioza! Wow! A da się te rozmycie wyłączyć? Blur. Motion blur. Nie da się. Dlatego włączę ten motion... A nie, może ten motion blur powoduje, że te ściny są. Nurkuj, rzecz retardzie. Co to jest? Żółw! Jej! Piona! Ej, piona! Piona! O, wszedłem w ciebie. Oh my gosh. Jest już noc. Jest już ciemno. Okej, dobra. Prawy przycisk myszy. Dobrze. Dobrze. Mamy piękną, wspaniałą, bardzo klimatyczną noc. Te krzaki wyglądają słabo. Z daleka. Na razie nie widzę gejów, ale jest całkiem jasno. Może aż za jasno. Gdzie jest mój dom? Ja się pytam. Tam widzę jakąś postać. Taka zielonkawa jakby była. Rekin! Siema, pamiętasz mnie? Nie pamiętam mnie, gnój. O, co już to, o twoi rodzice już też nie żyją. LOL. Szybko umarli. Byli tak młodzi przecież. Czuję swój dom. Gdzieś tu blisko będzie. Musi być gdzieś tu blisko. Gdzie jest księżyc? Ja widzę tylko światło z księżyca, a gdzie jest księżyc? No nie no, już rozumiem wszystko wszystkim, ale żeby ukradli księżyc, no really. Jest? Tam? Tam? Nie, nie, nie wiem. Boję się wejść do lasu. Ej, ja się naprawdę zgubiłem. A już tyle domu bym zbudował. Taki kawał drewna by był na tym domie. Ale nie. Nie, no nie, nie wejdę, tam się boję.
Kur... No gdzie jest mój dom? Jest jakaś mapa tutaj. No nie ma. A jaka jest godzina? Nie pokazuję. Minus dziewiętnaście? What? Ile? Co proszę? Minus dziewiętnaście stopni. Gdzie? Może to dlatego ta woda taki kolor ma, bo się zamarzła. Ognisko na drzewie. Aha. Żyj! Płoń, dziwko. This girl is on fire! This girl is on fire! O, sorry. Gdzie jest moje ognisko? LOL! What the fuck? Wszystko mi ukradniecie, od domu po ognisko! Gnoje. Ugh. Są tam, oh shit. Oh my god. Uciekamy. Nie, nie chciałem tutaj trafić. To jest ich obozowisko. Shit, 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 shit. Shit, shit, shit. Fuj, co to jest? Ja uciekam stąd. Eee, jestem w czarnej dupie. Again. O, czy widać księżyc? Widać. Proszę państwa, czy widać księżyc? Nie widać! Nice. Oh my gosh. To jest dzik, tak? Ha! Ej, on ucieka. O nie! Dostał w dupsko! Dostał! Pięknie! Dawaj dzika na rożno już. Myślę, że w tym miejscu ten odcineczek skończymy. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się oczywiście podobało, zapraszam do klikania łapek w górę. Piszcie, jeżeli macie jakieś do mnie pytania, jeśli macie jakieś propozycje. Także trzymajcie się. Cześć.